Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym, abyśmy wspólnie razem poczytali sobie Ewangelię według świętego Marka. W ramach wstępu prośmy Ducha Świętego, aby oświecił nas i dodał nam sił, abyśmy umiejętnie tę Ewangelię czytali. Duchu Święty, przyjdź, dotknij naszych serc, pomóż nam zrozumieć, co chciałeś nam przekazać za pośrednictwem świętego Marka. Duchu Święty, oświeć nasze serca, dotknij naszych umysłów, abyśmy to, co Ty nam dajesz, wcielali w życie. Moi drodzy, tłem, które będzie nam towarzyszyło, są trzy obrazy mówiące o kluczu, który zastosował święty Marek do tego, aby umiejętnie zrozumieć to, co nam przekazuje. Trzy obrazy świadczą o trzech bardzo ważnych rzeczach. Po pierwsze, Jezus jest naszym przyjacielem. Czytając Ewangelię według świętego Marka, chcemy zaprzyjaźnić się z Panem Jezusem. Człowiekiem, który chodził po ziemi, ale człowiekiem, który chce nam nieustannie towarzyszyć przez całe nasze życie. W Ewangelii według świętego Marka jest też wyjaśniony sens cierpienia. Cierpienie prowadzi do zbawienia, cierpienie udoskonala nas i sprawia, że możemy pokonywać nasze słabości. Trzecim kluczem jest sekret mesjański. Ten sekret mesjański ujawnia się dopiero na krzyżu. Diabeł, zło, nie wie o tym, że Jezus z Nazaretu jest faktycznie Bogiem. Uważa Jezusa za jednego z proroków. Kiedy my odgadniemy ten sens, ten sekret, wtedy będziemy mogli mieć pełnię zbawienia. Przejdźmy do pierwszego fragmentu, który przedstawia nam Marek. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swoje grzechy.
Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Postarajmy się teraz werset po wersecie odczytać, co dziś Jezus chce do mnie powiedzieć. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie. Po pierwsze, to jest po raz kolejny początek, coś, co się zaczyna, coś, co dla mnie może zapoczątkować nowy okres. I nie jest to tylko dwa tysiące lat temu, ale w każdym dniu mogę od początku odkrywać Jezusa Chrystusa, odkrywać w Jego dobroci, miłości, Ewangelii, dobrej nowinie, dobrej nowinie, która przekazuje całemu światu, że jesteśmy powołani do Królestwa Bożego. Ewangelii o tym, że przez wiele cierpień, trudności możemy do tego Królestwa dojść. Ewangelii o tym, że warto powstawać, warto się zmieniać, iść naprzód. Jezusie. Jezus to Syn Boży. Właśnie samo słowo Jezus to oznacza. Chrystus, czyli Mesjasz, pomazaniec, ten, który jest posłany od samego Ojca. Jezus, Syn Boży, chce zapoczątkować nową drogę w moim życiu. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Tu autor Ewangelii, Marek, odwołuje się do jednego z największych proroków, do Izajasza. Jak jest napisane, czyli porównanie. Ale z tego porównania wynika też wiara w to, że przyjmujemy to słowo. To słowo jest trwałe i widzący, czyli prorok Izajasz, ogłasza to wiele lat przed narodzeniem Jezusa Chrystusa.
Oto ja posyłam przekaz, zawiadomienie. Chodzi o Pana Boga. Pan Bóg wysyła posłańca. Tym posłańcem jest Jan Chrzciciel. Posyła tego wysłańca przed Tobą, aby przygotować. Przygotować drogę. Drogę, po którą przejdzie Pan Jezus. Bogiem jest Jezus. Jezus chce mieć drogę przygotowaną w Twoim sercu, w moim sercu chce znaleźć lud sobie otwarty, aby mógł przyjść i głosić to, co jest ważne. Głosić miłość i prawdę. Głos wołającego na pustyni. Głos to nie całe słowo, ale tylko fragment. Wołającego oświadcza, naucza, poucza na pustyni. W miejscu pustym, w miejscu odludnym, w miejscu, gdzie każdy z nas może usłyszeć głos Pana Boga. Nie w mieście, ale na pustyni, czyli w odosobnieniu. Przygotujcie drogę. Potrzebna jest praca. Potrzebne jest utorowanie takiej drogi. Potrzebny jest trud. Potrzebne jest odpowiednie miejsce do tego, by Pan Jezus mógł przyjść. Jezus przychodzi. Dla Niego. Dla Niego powinna być prosta droga, prosta ścieżka, prosta i widoczna. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni. Wystąpił, czyli jawność, objawił się. Jan chrzci, polewa wodą. Tam, gdzie jest pustka, poza miastem, nie chrzci w mieście, ale na pustyni. Głosił, czyli przekazywał. Obmycie ku nawróceniu, czyli chrzest nawrócenia, aby odpuszczone nam zostały grzechy. To jest odpuszczenie według miłosierdzia, przebaczenia. Bóg jest nieustannie miłosierny i chce odpuszczać nam grzechy, jeśli my sobie nawzajem wypowiadamy grzechy, to możemy sobie przebaczać. Możemy okazywać sobie miłosierdzie. Co się dzieje? Ciągnęła do niego, czyli cała masa.
Coś ich ciągnęło, zainteresowanie, ale to cała kraina judzka oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Tymi wszystkimi mieszkańcami możemy być też i my. Możemy też przyjść i ciągnąć za wstawiennictwem pociągnięci Jana, przykładem Jana Chrzciciela. I możemy przyjmować taki właśnie chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Potrzebne jest wyznanie przy tym tego, co jest w nas słabe, co jest marne, stanie w prostocie przed Bogiem. Trzeba otworzyć się na to misterium. Trzeba korzystać z tego, co Pan Jezus obecnie nam zostawił. Sakrament pojednania, miłosierdzie, ale też wzajemne przebaczenie sobie nawzajem tych słabości, które mamy. Jan nosił odzienie. Jan otwarty był na skromność i w swojej skromności zadowalał się tym, co jest niezbędne. Sierść wielbłądzia miała to właściwość, że gdy w nocy na pustyni było zimno, ogrzewała. Kiedy w dzień było strasznie gorąco, to ta sierść wielbłądzia sprawiała, że była ochrona przed słońcem, przed przegrzaniem się. I pas skórzany około bioder, czyli był gotowy do pracy, do tego, aby czynić, działać. A żywił się szarańczą i miodem leśnym. To jest właśnie ta mądrość, że tym, w tej szarańczy jest odpowiednie białko, które daje nam siłę, a w miodzie leśnym jest skrobia. Ten miód leśny to też znak tego, że nastają czasy mesjańskie, że właśnie Jezus przychodzi do nas. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie. Jan głosi, jest głosem. Jan chce pokazać, że ktoś jest za nim, że on tylko poprzedza, przygotowuje. Mocniejszy, chodzi o Jezusa Chrystusa. A ja nie jestem godzien, aby się schylić. Nie jest godny na to, aby czynić jakąkolwiek posługę Jezusowi Chrystusowi. Nawet taką posługę, którą wykonuje niewolnik, rozwiązać rzemyk u sandałów, by zdjąć sandały, by obmyć nogi. On w swojej pokorze pokazuje, że Jezus jest Królem, jest Panem, jest Mesjaszem.
Ja chrzciłem was wodą, On zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Ja chrzciłem was wodą, czyli wszedł do Jordanu, obmywał z brudu, obmywał z tego, co jest na zewnątrz, choć ludzie wyznawali swoje grzechy. A Jezus, On będzie chrzcić was Duchem Świętym, czyli będzie duchowa moc oczyszczenia. Jezus właśnie taką duchową moc oczyszczenia może dać każdemu z nas. Powinniśmy się tylko na to odważyć. Chciałbym, aby na końcu odpowiedzieć sobie na pewne pytania. Ja zadam trzy, każdy z nas może dopowiedzieć sobie jakieś jeszcze inne pytanie. Po pierwsze, czy mam odwagę przyjść do spowiedzi, wyznać grzechy, przyjąć ten dar duchowy? Po drugie, jaka jest moja pokora? Czy jest to pokora jak pokora Jana Chrzciciela? Czy potrafię upokorzyć się przed Jezusem Chrystusem, który chce być moim przyjacielem, który chce mi dać to, co najlepsze? Jak jest z moją pobożnością? Czy ja potrafię wyjść na miejsce pustynne, by otworzyć się przed Bogiem, który przychodzi do mnie? Pomimo tego trudu, pomimo tego krzyża, jeśli wyjdę na pustynię swojego serca, jeśli stanę przed Bogiem w cichości i miłości, Bóg może mnie obdarzyć swoim światłem i mogę uzyskać zbawienie. Amen.